Jedziemy dalej jednak. Dwójeczka. Tak jakby się lekko uspokoiła. Tu panowie dali sobie spokój z robotami. Tu tak jakoś to niepewnie wygląda. Tam jest chyba rów. Tu z boku.
Jedynka, jedynka przy dwójki?
Ruszy, ruszy.
Kurwa, ty jedź, kurde!
Jadę. Jest dobrze. Wjeżdżamy już.
Ja to podtrzymam.
Nie, nie, dobrze, dobrze, jestem tu, yy, no, operatorem i jednocześnie kierowcą.
Operator koparki ręcznej.
Trzeba, trzeba było klimę włączyć, bo okna nam parują. Nie, nie to, weź ten znaczek tu na dole, co masz pod tym. Nie, nie, po drugiej stronie. O, ten całkiem z boku, całkiem z boku, o ten. No, wciśnij.
To ogrzewanie szyb.
Nie to, wyłącz. I z drugiej strony, po przekątnej, o ten. Tak jest. To jest odparowanie. Ajajajajaj. Cóż za dziury. Trójeczka. O, i błyska się.
O, już błyska.
No, panowie. Co to za manewry, kuźwa?
Panie i panowie. Jest. Panie i panowie, oto miś. Bardzo jak się. A my tędy jechaliśmy drogą.